Gratyfikant nexo, nexo PRO. Nowości w wersji czterdziestej pierwszej. Począwszy od lipca wprowadzono wyliczanie wynagrodzeń w oparciu o nową wartość podatku dwanaście procent. Wynika to z wprowadzenia przepisów tak zwanego Nowego Polskiego Ładu, na mocy których obniżeniu uległa stawka P I T w skali podatkowej z siedemnastu do dwunastu procent. W wersji czterdziestej pierwszej w gratyfikancie wprowadzono zmiany związane z Polskim Ładem dwa zero. W danych domyślnych zmieniono ustawienie wchodzenia znacznika do zwolnienia z podatku dla składnika zasiłek macierzyński. Od teraz, począwszy od pierwszego lipca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, będzie on wliczany do zwolnienia z podatku dla młodych, seniorów, rodzin cztery plus i powracających z zagranicy. Przy liczeniu wynagrodzeń wypłaconych do trzydziestego czerwca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku zasiłek macierzyński nie wchodzi do zwolnienia z podatku. Wprowadzono także od pierwszego lipca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku wyliczanie podwyższenia zasiłku macierzyńskiego do pełnej kwoty tysiąc złotych bez uwzględniania zaliczki na podatek. W programie dodano mechanizm, który długotrwałe zasiłki wpisane przed lipcem automatycznie podzieli podczas wyliczania wynagrodzeń. Zatem dla tych, które zostaną podzielone od lipca, podwyższenia będą przeliczone poprawnie. Od pierwszego lipca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku przestanie obowiązywać konieczność naliczania ulgi dla klasy średniej oraz odraczania zaliczki na podatek. W związku z tym na wynagrodzeniach i rachunkach w gratyfikancie i małych płacach ukryte zostaną pola z ulgą i odraczaniem zaliczki oraz nie będą one wyliczane, jeśli data wypłaty jest późniejsza niż trzydziestego czerwca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Pola te nie będą też widoczne w umowach, jeśli data rozpoczęcia umowy jest późniejsza niż trzydziestego czerwca dwa tysiące dwudziestego drugiego. Na wydrukach ulga dla klasy średniej została usunięta z domyślnej konfiguracji wydruku listy płac. W rozliczeniu oddelegowania, funkcja dostępna w laboratorium, udostępniono możliwość wprowadzenia końcowej kwoty diety w P L N, także bez konieczności wpisywania diet w poszczególnych państwach. Rozliczenie oddelegowania widoczne jest w wypłacie. Dla każdego z pól inne zwolnienia z podatku i kwota wyłączona ze składek dostępny jest informator prezentujący wyliczenia.
W wersji czterdziestej pierwszej gratyfikanta nexo dodano obsługę nowej absencji. Zwolnienie z obowiązku świadczenia pracy. Nowy typ absencji rozliczany jest istniejącymi składnikami nieobecności płatne ze składników stałych, zmiennych. Żeby naliczył się składnik nieobecności płatne ze składników stałych, musi być przypisany w umowie pracownika składnik stały pomniejszany w przypadku urlopów, który wchodzi do wynagrodzenia urlopowego. Dodano wczytywanie zwolnień E Z L A wspólników z P U E. Zwolnienia można pobrać z pliku lub bezpośrednio z P U E. Dodano nową kolumnę ułatwiającą rozpoznanie już na etapie wczytywania, czy dana osoba to wspólnik, osoba współpracująca czy pracownik. Rozszerzono możliwość funkcji wyrównanie do kwoty w definicji listy płac o parametry tylko w górę, tylko w dół, w górę lub w dół. W wersji czterdziestej pierwszej rozwiązano problem wyliczania wynagrodzenia, gdy wprowadzono absencję chorobową wyłącznie w dni wolne. Rozwiązanie to niepomniejszanie składników wynagrodzenia.